Rozdział piąty. Statek na oceanie. Stres jest stanem nadzwyczajnej gotowości do poradzenia sobie z wyjątkowo dużym zagrożeniem. Tak dużym, że organizm w swoim normalnym, zrównoważonym stanie nie miałby wystarczającej mocy, żeby go skutecznie i definitywnie przezwyciężyć. I dlatego właśnie przełącza się w tryb awaryjny. Nie dlatego, że coś się zepsuło, tylko po to, żeby zmaksymalizować swoją szansę na sukces i przetrwanie. Tak samo jak podczas wyprawy morskiej przez ocean. Na statku jest kapitan, bosman, załoga marynarzy, jest też kucharz, są kelnerzy, stewardzi, są osoby zajmujące się obsługą pieców pod pokładem, towarami, bagażami, są mechanicy, inżynierowie, radiotelegrafista, są też osoby dbające o pasażerów. Przy doskonałej pogodzie wszyscy zajmują się swoimi sprawami. Kucharz gotuje, kapitan uzupełnia notatki w dzienniku pokładowym, instruktor prowadzi dla chętnych lekcje pływania, a pokojówki ścielą koje w kabinach. Zdarza się jednak czas wyjątkowo złej pogody, albo na przykład na horyzoncie pojawia się statek piratów, albo inne niespodziewane niebezpieczeństwo i wtedy kapitan krzyczy: wszystkie ręce na pokład. Sprzątaczki, kucharze, palacze, stewardzi, elektronicy, instruktorzy tańca, kelnerzy, informatycy, wszyscy porzucają swoje zajęcia i biegną tam, gdzie potrzebny jest wspólny, zjednoczony wysiłek. To oznacza, że kajuty będą nieposprzątane, w opuszczonej kuchni będą grzechotały puste garnki i patelnie, być może przestanie działać internet, pasażerowie z rozczarowaniem usłyszą informacje o odwołanych zajęciach z argentyńskiego tanga. No ale tango jest teraz nieważne. Tak samo jak chwilowo nieistotne stają się kosze pełne śmieci, nieumyte okna czy brak wody w prysznicu. Wszystkie ręce na pokład. Mniej ważnymi rzeczami zajmiemy się wtedy, kiedy będzie wiadomo, że statek znów jest bezpieczny. W ludzkim organizmie kapitanem jest część mózgu zwana podwzgórzem. Podwzgórze wygląda jak otwarty ptasi dziób, z którego zwieszają się dwie podłużne sakiewki. Widziałam taki właśnie uproszczony rysunek środkowej części ludzkiego mózgu i to fascynujące, że kiedy spojrzy się na niego z pewnej odległości, naprawdę wygląda jak ptak. Bezpiecznie ukryty w samym środku kory mózgowej, z czterema komorami o fantazyjnych kształtach, które przypominają skrzydła, głowę z okrągłym okiem i tułów z wypustkami, trochę podobny do rybiego ciała. Otwarty dziób tego ptaka to jest właśnie podwzgórze. Jego zadaniem jest odbierać sygnały dostarczane przez system nerwowy i przekształcać je w komunikaty, które zostaną przekazane dalej i wywołają odpowiednie działanie. Tak samo jak kapitan zbiera informacje o pogodzie, wielorybach, piratach, mieliznach, skałach, górach lodowych i innych statkach na morzu, tak samo podwzgórze otrzymuje informacje o wszystkim, co jest istotne w najbliższej okolicy. Kapitan statku wysyła maile, es em esy albo dzwoni do następnych osób, którym zleca podjęcie odpowiedniego działania, a podwzgórze wytwarza i wysyła neurohormony, które zarządzają działaniem przysadki mózgowej, czyli tego podwójnego woreczka zwieszającego się z ptasiego dzioba. A mówiąc jeszcze bardziej dokładnie, kapitan podwzgórze utrzymuje w gotowości sieć włókien nerwowych, które przez lejek Fendersona, zwany czasami po prostu lejkiem, przechodzą do tylnej części woreczka i są czymś w rodzaju wewnętrznej sieci internetowej, po której w razie potrzeby podwzgórze przesyła wiadomości do przysadki mózgowej. Tylna część przysadki natychmiast przesyła informacje dalej do części środkowej i przedniej, która zarządza bardzo ważnymi funkcjami działania organizmu. Można powiedzieć, że jest perfekcyjną asystentką kapitana, która na bazie otrzymanych od niego informacji łączy się z innymi centrami kontroli i koordynuje następne działania. Wzywa specjalistycznych kurierów i wysyła ich dalej z konkretnymi zaleceniami. Ci posłańcy to hormony. Przednia część przysadki, na bazie informacji otrzymanej z tylnej części podłączonej do podwzgórza, wytwarza hormony, które zostają wysłane do odpowiednich gruczołów, żeby wywołać ich pożądane zachowanie. Przysadka mózgowa jest wielkości zielonego groszku. I <laughs> oczywiście nie jest zielona, tylko w przedniej części różowa. Jest maleńka, ukryta w samym środku głowy, otoczona ochronną warstwą tkanki kostnej, która tworzy łagodne zagłębienie zwane siodłem tureckim. Z tej bezpiecznej dolinki przysadka kieruje światem. No może <laughs> oczywiście nie całym światem, ale z pewnością dużą jego częścią. Przysadka zarządza wzrostem całego ciała. To ona właśnie jest odpowiedzialna za to, czy człowiek jest niski, średni czy wysoki. Zarządza ciśnieniem krwi w całym organizmie. Zarządza energią, trawieniem, działaniem organów płciowych, odpornością, płodnością, wytwarzaniem mleka, niektórymi aspektami ciąży i porodu, regulowaniem temperatury ciała, poziomem glukozy we krwi, a więc poczuciem głodu albo sytości, rozkładaniem tłuszczu, zatrzymywaniem wody w organizmie, działaniem tarczycy, czyli pośrednio wyglądem włosów i paznokci, rytmem serca, samopoczuciem, a także emocjonalnym przywiązaniem do innych osób.
Kiedy kapitan podwzgórze otrzymuje informację o nagłym zagrożeniu, natychmiast powiadamia o tym swoją asystentkę, przysadkę, a ona niezwłocznie wysyła alarmujący komunikat do sztabu sytuacji kryzysowych, który w odpowiedzi błyskawicznie powołuje oddziały do zadań specjalnych. I te trzy najważniejsze nazywają się adrenalina, noradrenalina i kortyzol.